Cześć, witajcie. Parę dni temu prezentowałem Wam nowy, wytrzymały telefon Kata. A dziś premierę rynkową ma kolejny model z tego segmentu rynkowego. Tym razem jest to Hammer Explorer od polskiej firmy MPTech. Dzięki uprzejmości producenta mogłem się z tym telefonem zapoznać na kilka dni przed oficjalną premierą, przed tym jak znaleźliście go na sklepowych półkach. I teraz zapraszam Was na kilka moich pierwszych wrażeń z użytkowania tego smartfona. Producent ochoczo podkreśla, że stylizację tego smartfona opracowano u nas w kraju. I choć na mnie to specjalnie nie działa, muszę przyznać, że pomimo tego, że jest to konstrukcja specyficzna, wygląda całkiem fajnie. Szczególnie za sprawą tych metalowych wstawek, które mogą być albo pomarańczowe, tak jak tutaj, albo srebrzysto-szare. One nie tylko usztywniają konstrukcję, ale dodają całemu smartfonowi dosyć fajnego, sympatycznego wyglądu. Bardzo miłym smaczkiem jest logo wytłoczone na bokach obudowy. Wygląda to dosyć fajnie. No a jeżeli chodzi o ogólną ergonomię telefonu, wszystko jest w porządku. Przyciski są tam, gdzie trzeba, tyle że musimy się przyzwyczaić do głośności po przeciwnej stronie niż zazwyczaj, bo zwykle są po prawej. Tu po prawej mamy tylko włącznik, przyciski głośności są po lewej, ale trafiają dobrze pod palec, także kwestia po prostu przyzwyczajenia. I jeszcze wspomnę, że jest dodatkowy przycisk, który możemy sobie sami zaprogramować, chociażby do szybkiego włączania aparatu fotograficznego, tak jak jest to domyślnie. Do krótkiego i długiego naciśnięcia można przypisać różne działania. Uważam, że jest to bardzo fajny pomysł, podobnie jak pomysł na gniazdo kart. Łatwo je wyjąć. To dobre rozwiązanie dla kogoś, kto często zmienia, często przekłada karty, bo po prostu jest to łatwo dostępne, a mimo to wszystko jest porządnie zrobione i zachowuje szczelność. Jeżeli chodzi o szczelność, to warto podkreślić, że ten telefon spełnia wymagania certyfikatu IP69, czyli jeszcze wyższego niż większość smartfonów o wysokiej wytrzymałości, większość smartfonów wodoszczelnych. Tak w skrócie ujmując, chodzi o to, że ten dodatkowo jest odporny na silny strumień wody i na wysokie temperatury. Co ciekawe, w telefonie zastosowano odsłonięte złącza. Jest mini jack, jest USB-C i złącza te nie są niczym zakryte, nie ma żadnych zaślepek, czyli są łatwo dostępne, wygodne w użyciu, nie wymagają żadnych specyficznych wtyczek. Tyle że po zamoczeniu telefonu musimy pamiętać, żeby je oczyścić. Jeżeli tam wejdzie błoto, no to trzeba użyć silniejszego strumienia wody. Jeżeli po prostu woda, wystarczy przedmuchać i po temacie. Dobrze zapowiada się również reszta obudowy. W większości pokryto ją tworzywem przypominającym w dotyku gumę. Ono jest matowe, nie widać na nim żadnych zarysowań. Oczywiście jak się bardzo postaramy, jak pojedziemy po tym nożykiem, to no, uda nam się to zarysować oczywiście. Boki również się uda zarysować, ale będzie to problem tylko estetyczny. Natomiast zniszczyć ten telefon Połamać tą obudowę będzie naprawdę trudno. Ja po nim deptałem i wytrzymał, czyli jest chyba całkiem, całkiem nieźle, jeżeli chodzi o wytrzymałość. A wytrzymałość ta jest poparta dwoma niezależnymi certyfikatami. Po pierwsze certyfikat IK, drop test z 1,5 metra. No wiecie co, on spokojnie wytrzyma upadek nie tylko z 1,5 metra, ale i z wyższej wysokości. Ja go opuszczałem z wysokości mojego ucha, mam dobre 1,90 m wzrostu, także nie ma problemu. Do tego jest jeszcze ten standard amerykańskiej armii, standard militarny 810, czyli możecie być spokojni o wytrzymałość tego telefonu, szczególnie że producent zadbał i wyposażył go w takie ścięte narożniki. Tu jest sporo tego tworzywa, sporo tej gumy, która zamortyzuje ewentualne wstrząsy przy upadku telefonu, ochroni wnętrze. To najważniejsze, żeby wnętrze i wyświetlacz wytrzymały. A skoro mowa o wyświetlaczu. Wokół wyświetlacza są takie fajne wypustki, które ochronią go, gdy upadnie telefon ekranem w dół. Oczywiście wiadomo, no nie uchronią przed wszystkim. To nie jest tak, że tego telefonu nie da się zniszczyć, ale są spore szanse, że na przykład kiedy upadnie Wam na beton, na kafelki, to raczej się nic nie powinno stać, bo upadnie na te wystające kawałki gumy wokół ekranu. A ekran, jak już zdążyliście zauważyć, jest otoczony dość szeroką ramką, która też ma, moi drodzy, w przypadku tego rodzaju konstrukcji pewne znaczenie. Dobra, nie wygląda to jakoś szczególnie modnie, bo teraz modne są bardzo wąskie ramki, nawet ich brak z ekranem zachodzącym na boki. No ale wiecie, to jest telefon do zadań specjalnych, to nie jest gadżet, to nie jest zabawka, tylko to jest bardziej narzędzie pracy i ono mniej musi wyglądać, a bardziej musi wytrzymywać. I po to też między innymi jest ta ramka wokół wyświetlacza. Z moich obserwacji wynika, że tak naprawdę najsłabszym elementem będzie metalowa rameczka wokół aparatu fotograficznego, bo ona dość szybko się porysuje. Jak widzicie, w moim egzemplarzu już ma pewne rysy. Słaby jest też plastik, który chroni aparat fotograficzny, ale on jest zagłębiony i chroni go właśnie ta rzeczona ramka, czyli raczej aparat też przy normalnych upadkach nie powinien się uszkodzić, a co najwyżej problemem będzie kosmetyka. Ach, no i nie wspomniałem jeszcze o dwóch fajnych rzeczach, które są w tym telefonie, a które praktycznie już się nie zdarzają. Przede wszystkim uchwyt do smyczy. Możemy sobie ten telefon powiesić na szyi, co w niektórych warunkach może mieć naprawdę duże znaczenie praktyczne. Serio. No i kolejna rzecz to laserowy wskaźnik umieszczony na górze telefonu. I może powiecie, że ten wskaźnik Wam akurat jest niepotrzebny. Okej, Wam może nie jest potrzebny, ale wielu ludziom na pewno się przyda. Chociażby po to, wyobraźcie sobie, żeby wskazać na budowie jakiś punkt. Tam, gdzie ściana pęka, kilkanaście metrów nad nami pęka ściana i chcecie szefowi pokazać. Szefie, patrz, tam pęka ściana. O, tam, gdzie właśnie pokazuję tym wskaźniczkiem. Na takie okoliczności ten wskaźnik W sumie może fajnie, że jest taki ciekawy dodatek, którego raczej w smartfonach klasycznych, w smartfonach takich powiedzmy mainstreamowych raczej nie znajdziemy. A skoro mowa o mainstreamie, to jakbym zakwalifikował wnętrzności tego telefonu? Taki, wiecie co, niższy średniak. W środku ma Mediateka Helio A22, 3 GB RAMu i 32 GB pamięci wewnętrznej. Szału to nie robi, to nie jest najwydajniejszy ze smartfonów w tym segmencie cenowym. Nie jest to demon prędkości, na pewno nie jest to smartfon dla graczy. Ale słuchajcie, tak jak już Wam powiedziałem, to jest bardziej narzędzie niż gadżet, a ludzie, którzy kupują takie telefony, to raczej nie kupują ich po to, żeby grać i bawić się w multimedia, tylko po prostu do roboty. A z aplikacjami, nazwijmy to takimi do roboty, to ta specyfikacja sobie spokojnie poradzi, a warto odnotować, że telefon ma dość świeżego Androida, bo ma 9 z w miarę aktualnymi poprawkami bezpieczeństwa, ale w telefonie jest dedykowana aplikacja do aktualizacji systemu, więc myślę, że producent jednak stanie na wysokości zadania i jakieś aktualizacje będzie tutaj proponował. Przynajmniej taką mam nadzieję. A skoro już mowa o interfejsie, to mamy tutaj surówkę, w zasadzie surowego Androida, ale tym razem Hammer dodał trochę od siebie, bo dodał Toolbox. Narzędzia, innymi słowy. Nie są to oczywiście żadne profesjonalne aplikacje pomiarowe, ale jednak takie apki, które trochę mogą się w codziennym życiu przydać. Na przykład pion, na przykład apka poziomica pomagająca w wieszaniu obrazków. Jest latarka, jest zwykła poziomica, jest kompas. Owszem, powiecie, że to są takie proste apki, które w zasadzie można pobrać na każdy telefon. Okej, tylko że tutaj już nie musicie tego robić, bo są w standardzie, a do tego faktycznie mogą czasem się okazać przydatne, no bo przyznacie, że na budowie czasem lepiej mieć taką prostą poziomicę niż nie mieć żadnej, prawda? Bo akurat się zepsuła albo ktoś ukradnie. Więc to może się przydać. Nie są to aplikacje zbędne. Zbędnych śmieciowych aplikacji w tym smartfonie nie ma i bardzo mi się to podoba. Jeszcze na chwilę wróciłbym do kwestii pamięci. Usłyszeliście przed chwilą, że ma 32 GB pamięci wewnętrznej, czyli nie jakoś tam strasznie dużo, ale już być może zauważyliście, jak wyjmowałem szufladkę na kartę, że jest tam miejsce na kartę microSD. Niestety slot jest hybrydowy. Parę słów na temat ekranu. Nie ma się za bardzo nad czym rozwodzić, bo to zwyczajna matryca IPS 5,7 cala o rozdzielczości HD+ i proporcjach 18:9. Wyposażona w tryb ochrony wzroku przed szkodliwym światłem niebieskim i dość dobrze dobrany minimalny poziom jasności. Poziom maksymalny, wydaje mi się, że mógłby być trochę wyższy, szczególnie w telefonie przeznaczonym do użytku głównie na zewnątrz, na budowach, w górach, na wycieczkach i tak dalej, w telefonie outdoorowym. Przydałby się trochę wyższy. Co prawda nie miałem okazji sprawdzić tego telefonu w silnym świetle słonecznym, bo akurat pogoda nie taka, ale moje testy, moje takie subiektywne odczucia są takie, że jednak Jednak ten ekran powinien w tak specyficznej konstrukcji świecić jaśniej, chociaż świeci nie najgorzej. To nie jest tak, że ten ekran jest zły. Tego absolutnie nie powiedziałem. Jest przyzwoity, co nie oznacza oczywiście, że nie mógłby być lepszy. Chroni go szkło Gorilla Glass 3, które jest po prostu dobrym, sprawdzonym rozwiązaniem, dość odpornym na zarysowania i dość odpornym na stłuczenie. Powiedzmy, że ten ekran idealnie odpowiada wnętrzu smartfona i przeznaczeniu tego urządzenia. To nie jest rzecz do zabawy, to jest po prostu rzecz do roboty. A skoro o robocie mowa, to jeszcze może parę słów o zabezpieczeniach. Mamy czytnik linii papilarnych, mamy też układ rozpoznawania twarzy. Jedno i drugie bardzo proste. Czytnik zwyczajny, klasyczny, płytkowy na tyle obudowy. Mógłby działać nieco szybciej i nieco bardziej precyzyjnie, ale w sumie jest nie najgorszy. Średnio 8 na 10 prób odblokowania jest udanych. No ale wiecie, jak macie brudne ręce lub na przykład rękawice robocze, to już z czytnika raczej nie skorzystacie, więc jest to opcja raczej na po godzinach. A w godzinach pracy, no to cóż, pozostaje Wam układ rozpoznawania twarzy, ale taki prosty, oparty o przedni aparat fotograficzny, więc trzeba pamiętać, żeby zadbać o trochę światła, bo w ciemności taki układ nie zadziała. Przy słabym świetle działa wolno albo też nie działa wcale, natomiast w dzień odblokowuje szybko, sprawnie, bez większych problemów. Czyli te zabezpieczenia, zarówno czytnik, jak i rozpoznawanie twarzy, tak oceniam powiedzmy 4 z minusem. Mogłoby być też trochę lepiej i skuteczniej, a przede wszystkim nieco szybciej. Jeśli chodzi o stronę komunikacyjną tego smartfona, wyposażenie jest kompletne, jest LTE, jest dwuzakresowe Wi-Fi, jest Bluetooth 5.0, jest, moi drodzy, słuchajcie, NFC, czyli spokojnie tym telefonem da się zapłacić w sklepie. Mamy tu też oczywiście sprawnie działającą nawigację GPS GLONASS Baidu. Działa to dobrze, bo sprawdziłem, używałem tego telefonu przez kilka dni jako nawigacji samochodowej i sprawdził się zupełnie dobrze w tej roli. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, nie mam zastrzeżeń. Co prawda zewnętrzny głośnik jest pojedynczy i nie powala brzmieniem, ale za to jest głośny. Głośnik słuchawkowy jest naprawdę dobrej jakości. Przez ten telefon daje się komfortowo rozmawiać. Nie mam zastrzeżeń co do jakości dźwięku podczas rozmów, podczas połączeń telefonicznych. Nie zauważyłem też żadnych problemów, jeżeli chodzi o utrzymywanie zasięgu, czy o łączenie się tego smartfona z akcesoriami, czy to zestawem samochodowym, czy to głośnikiem Bluetooth. Wszystko przebiegało szybko, sprawnie, bezproblemowo. Czyli komunikacyjnie jest zupełnie ok. I tylko dla porządku wspominam, że obsługę zarówno telefonu, jak i komunikacji SMS-owej, tekstowej powierzono standardowym rozwiązaniom Google, a telefon jest wzbogacony o możliwość nagrywania rozmów. Chwilę temu wspomniałem, że używałem tego telefonu jako nawigacji samochodowej dość intensywnie i sporo z nim pojeździłem. I teraz przechodzimy do chyba najważniejszego i najjaśniejszego punktu tego smartfonu, mianowicie akumulatora.
Wyobraźcie sobie, że akurat tak się złożyło, że testy mi przypadły w okolicach Wszystkich Świętych, czyli w okolicach tak zwanego grobingu, jeżdżenia intensywnego z nawigacją, no bo wiadomo, korki. Jeździłem z tym telefonem, zrobiłem z nim kilkaset kilometrów i słuchajcie, nie musiałem go podłączać do ładowarki. On sobie siedział w uchwycie samochodowym i tam sobie siedział, pracował, robił swoje, a nie potrzebował ładowania. Autentycznie. Zacząłem dzień z pełną baterią, skończyłem dzień, to miałem jeszcze kilkanaście procent naładowania. A wiecie dlaczego? Bo ten akumulator ma pojemność 5000 mAh. I owszem, odpowiada za słuszną wagę tego telefonu, bo to nie jest zbyt lekki smartfon. No ale wiecie, 5000 mAh piechotą nie chodzi. Także pod tym względem oceniam ten smartfon bardzo pozytywnie. W praktyce jeden dzień to nawet naprawdę intensywna robota wytrzyma spokojnie. Przy normalnym użytkowaniu możecie liczyć na 2 do 3 dni pracy, zależnie oczywiście od tego, w jakich warunkach ten smartfon użytkujecie. Ale możecie być pewni, że całą dniówkę ten telefon z Wami wytrzyma, a ładowanie potrwa mniej więcej w okolicach 2 godzin, bo jednak ten akumulator jest dość duży. Dołączona ładowarka jest co prawda ładowarką, nazwijmy to szybką, ale jednak napełnienie takiego solidnego akumulatora musi trochę potrwać. No i na koniec parę słów o fotografii. Jeżeli mieliście już kiedyś do czynienia z Hammerami, czy w sumie każdym innym telefonem o wysokiej wytrzymałości, to wiecie, że to nie są telefony wymarzone do robienia zdjęć. One robią zdjęcia jakieś, ale w najlepszym razie są to możliwości przeciętne. I nie inaczej jest w tym przypadku. Aparat w dzień spokojnie sobie daje radę, zarówno przedni, jak i tylny można powiedzieć, że są dobre, wystarczająco dobre. W nocy, no cóż, pomimo implementacji trybu nocnego, to nie jest telefon do robienia rewelacyjnych fotek w nocy, ale jeżeli przypadkiem będziecie musieli zrobić fotkę przy słabym świetle, to możecie być pewni, że coś tam będzie widać i to, co najważniejsze, pewnie będzie na tym zdjęciu widoczne. Nie wiem, wasza stłuczka, czy dziura w jezdni, czy właśnie powiedzmy położony kawałek chodnika, który właśnie skończyliście robić i musicie wysłać szefowi do raportu. Takie rzeczy spokojnie uwiecznicie, ale jeżeli liczycie na super piękne zdjęcia nocne, no to nie z takim telefonem, bo pamiętajcie, to jest telefon do roboty, a nie do zabawy. Natomiast jeżeli chcecie robić zdjęcia i fotografia jest dla Was kluczową cechą, no to musicie chyba zrezygnować z wysokiej wytrzymałości i kupić sobie jakiś inny, zwyczajny, klasyczny smartfon. Pewnie znajdziecie coś, co robi lepsze zdjęcia i lepsze filmy, no bo filmy też powiedzmy maksymalnie nagrywa Full HD i też wielkiej rewelacji na tym ekranie nie będzie. Na koniec opowieści o Hammerze Explorer zostawiłem wisieneczkę na torcie. Tą wisieneczką są tutaj te piny, które widzicie z tyłu. Wiecie, co to jest? To są piny do dodatkowych akcesoriów, które Producent obiecuje wprowadzić już wkrótce. W planach jest uchwyt samochodowy dedykowany, uchwyt rowerowy i dodatkowy zewnętrzny akumulator. Ma to być wszystko przystosowane do tego urządzenia. Oczywiście wszystko ma być solidne, o wysokiej wytrzymałości i wykorzystujące właśnie dobrodziejstwo tych tutaj dodatkowych pinów na pleckach. Także być może, ja jeszcze tego nie wiem, nie miałem okazji tego obejrzeć, ale przyjmijmy, że telefon jest nieco rozwojowy, bo będą do niego jeszcze jakieś ciekawe akcesoria i tutaj pozostaje nam tylko trzymać producenta za słowo. No i tym sposobem dojechaliśmy do cennika. 1099 zł kosztuje Hammer Explorer, czyli w uproszczeniu 1100 zł. Przy takiej cenie to dość sensowna propozycja, bo może nie jest to telefon najwydajniejszy i najlepszy pod względem fotograficznym, ale z drugiej strony ciężko szukać telefonu o wysokiej wytrzymałości, oferującego aż tyle w takiej cenie. Bo mamy tutaj fajny design, bardzo dobry akumulator, wysoką wytrzymałość, kilka przydatnych gadżetów w oprogramowaniu plus jednak czystego, niezaśmieconego Androida. Za zalety można uznać również wygodne w użyciu, łatwo dostępne gniazda mini jack USB-C i gniazdo kart pozwalające na bardzo szybką i łatwą ich wymianę. Na wyświetlacz w sumie też za bardzo narzekać nie powinniśmy, bo jest niezły. Oczywiście mógłby być lepszy, ale jest całkiem przyzwoity. Rozpoznawanie twarzy i czytnik linii papilarnych też mogłyby być lepsze, ale w sumie są całkiem, całkiem przyzwoite, nie najgorsze. No i wydajność, powiedzmy, że nieco odstaje od segmentu cenowego, od smartfonów w okolicach 1000-1200 zł. Ale pamiętajmy, że to nie jest telefon do zabawy, to nie będzie telefon dla nastolatka do szkoły, to raczej jest telefon dla budowlańca na robotę. I w tej roli to ten smartfon akurat się sprawdzi, bo z aplikacjami użytkowymi ta specyfikacja sobie bez problemu radzi. Czyli w sumie za ten 1100 to jest całkiem nieźle. Więc jeżeli potrzebujecie telefonu, który wytrzyma znacznie więcej niż typowy smartfon, no to drogą pewnych kompromisów, chociażby pod względem fotografii czy wydajności, myślę, że możecie spokojnie ten model rozważać jako godną uwagi propozycję. No i na koniec jeszcze małe uzupełnienie, które robię trochę niechętnie, ale chyba jestem Wam je jednak winien. Na wstępie wspomniałem, że zadebiutował niedawno nowy model marki CAT, CAT S52. No i chyba jednak wypada porównać te dwa modele, bo premiery są od siebie bardzo, bardzo nieodległe i oba telefony mniej więcej w tym samym czasie wylądowały w sprzedaży. CAT jest zdecydowanie smuklejszy, Chyba też trochę ładniejszy od Hammera, ale już na pierwszy rzut oka widać, że jest nieco delikatniejszy. Co prawda też ma standard militarny 810, jeżeli chodzi o wytrzymałość na upadki. Ma też wysoką szczelność, bo ma IP68, no tyle, że Hammer ma IP69. No i wystarczy spojrzeć na oba telefony, by zauważyć, że jednak wytrzymałość tego Hammera chyba jednak będzie wyższa. Tutaj niechętnie to mówię, bo tak jak wspomniałem, Kata miałem zbyt krótko w rękach, żeby tak jednoznacznie się wypowiadać. No ale wystarczy spojrzeć, Kat jest dużo smuklejszy, tą obudowę ma mniej nieco ogumowaną niż Hammer, więc no, siłą rzeczy chyba Hammer będzie ciutkę wytrzymalszy, na pewno w takich ekstremalnych warunkach. Z kolei Kat jest lżejszy, taki bardziej garniturowy, nadaje się w zasadzie na każdą okazję. No a taki telefon do garnituru to już tak średnio. Różnica w cenie to trochę ponad 1000 zł, czyli dość wyraźna. I w tym momencie nie powiem Wam, czy warto dopłacać do Kata, czy poprzestać na Hammerze, bo po prostu byłoby to nieuprawnione, ponieważ Kata jeszcze nie testowałem dłużej, więc ciężko mi jednoznacznie tutaj Was przekonywać. Ale Kat ma mniejszy akumulator, zdecydowanie mniejszy, ale za to ma wyraźnie większą wydajność, bo ma wyższy procesor Helio P35 i będzie się lepiej sprawdzał w tych takich, powiedzmy, zadaniach multimedialno-rozrywkowych. Kat ma też zdecydowanie więcej pamięci, ma 4 GB RAMu i 64 GB pamięci wewnętrznej, a gniazdo kart jest potrójne, nie hybrydowe, czyli nie musicie rezygnować. Wydaje mi się również, przynajmniej na papierze, porównując specyfikację, bo tak jak Wam powiedziałem, jeszcze w testach Kata nie miałem, aparat fotograficzny Kata powinien być nieco lepszy niż aparat Hammera. Przynajmniej tak wskazuje jego specyfikacja, jednak zdjęcia nocne dzięki innej przysłonie i wyższej rozdzielczości matrycy wydaje mi się, że z Kata raczej powinny wychodzić lepsze, ale o tym no to przekonamy się za jakiś czas, jak będziemy mieli okazję tego Kata przetestować. I dopiero wtedy będę mógł wydać jednoznaczny werdykt, taki, którego jestem pewien i pod którym się podpiszę. Na razie po prostu wymienię Wam kilka różnic między tymi smartfonami, bo pewnie będą Was one interesować i podejrzewam, że jeżeli rozważacie zakup takiego urządzenia, to będziecie się zapewne zastanawiać między jednym a drugim, którego wybrać. Ten jest zdecydowanie tańszy i jakie ma przewagi, no to już wiecie. A który wybrać? No to cóż, myślę, że najlepiej zdecydujecie sami, wypisując sobie w tabelce wszystkie za i przeciw, a ja mogę Wam jedynie trochę tutaj podpowiedzieć i dopomóc w wyborze. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca naszego premierowego spotkania z Hammerem Explorer. Mam nadzieję, że wiecie już dzięki temu filmowi coś niecoś o tym telefonie i mam nadzieję, że wybierzecie dobrze. Dziękuję bardzo za oglądanie. Żegnam się już z Wami. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!